To super ważne pytanie w takim razie. W takim razie jak zbieraliście informacje, właśnie ten feedback od, od pracowników?
Generalnie w momencie, kiedy my sobie zrobiliśmy ten stan, e, wiecie, bo ja jestem takim boomersem trochę, nie? Wiecie, otworzyliśmy sobie spreadsheet, wpisaliśmy wszystkie rzeczy, które tam mamy, tam było parę tam set pozycji, posortowaliśmy je sobie w jakiś tam sposób i w naszej ekipie y, paru principali w projekcie właśnie e, TechRadaru podzieliliśmy się ładnie, każdy dostał kawałek, kawałeczek i musiał znaleźć właściciela, czyli musieliśmy ustalić, kto w ogóle może być tą twarzą tej technologii, techniki czy tam biblioteki, tak? I dajmy na to, jeżeli na przykład bierzemy na tapetę, znowu przejdę na chwilę do frontendu, powiedzmy, że weźmiemy sobie Reacta, którym, albo Preacta, w którym, którym Allegro jest zbudowane, to my musimy znaleźć kogoś, kto będzie twarzą i powie: wszelkie pytania to do mnie, nie? No więc myśmy robili taką krucjatę i czasami było łatwo, dość prosto znaleźć na przykład zespół, który jest odpowiedzialny za, powiedzmy, decyzje frontendowe, a czasami było trudno, bo ciężko ustalić, czy ktoś w firmie jest ciągle, kto stwierdził, że będziemy robić Gita, a nie, nie wiem, wiecie, Mercuriala czy coś tam innego. Więc y, czasem było trudniej, czasem było łatwiej, ale myśmy normalnie, fizycznie chodzili po tych ludziach, rozmawiali z nimi i prosili każdego o y, kilka zdań wyjaśnienia albo jakąś, jakiś background, jakąś historię, co za tym stało. I myśmy to wszystko zrzucali do markdownów, tworząc nasz wewnętrzny radar, który no niestety nie jest publiczny. I tam wpisywaliśmy bardzo internalowe, wewnętrzne rzeczy, czyli decyzje albo historie związane z produktami czy, to, czy technikami.
Okej. Czyli macie feedback, macie te informacje generalnie, macie, macie taki słowno-muzyczny opis. W takim razie, gdzie i kto decydował odnośnie właśnie poziomów, czyli trial, adopt, assess i hold?
Yy, właściciel. Czyli jeżeli był na przykład, do tego Reacta znowu wrócę, był React i Angular w firmie, to nadal jest, no to znaleźliśmy właściciela jednej i drugiej technologii i na przykład się okazywało, że właściciele części Angularowej mówili: tak, my chcemy z tego zejść na przykład, tak? Bo widzimy, że reszta firmy już jest tam, a my jesteśmy trochę tu, pracujemy nad tym, mamy na to plany, wszystko jest spoko.
Mhm.
No więc automatycznie my byliśmy w stanie porozmawiać z nimi, no dobra, czy to jest ten, czy to jest ten moment, żeby powiedzieć hold, czy to jest ten moment, żeby na razie powiedzieć adopt, bo to mamy i no jak ktoś przyjdzie, to mamy to, mamy speca, od, jesteś specem od tej technologii.
Okej, czyli hold to jest, te wszystkie poziomy to są decyzje nie na poziomie organizacji, tylko na poziomie po prostu zespołów, które utrzymują tę technologię.
Które są twarzą tych technologii, tak.
Jasne.